Troszeczkę późno ostatnio coś nagrywam, ale niestety warunki o tej godzinie są zdecydowanie lepsze niż warunki o godzinie, niż na przykład warunki w godzinie popołudniowej. Co ja tu dla Was dzisiaj mam? Słuchajcie, był już Peugeot 308 T7 na moim kanale. I to, co na jego temat myślę, możesz zobaczyć. Tutaj gdzieś powinien wyskoczyć w górnym rogu link do filmu, do odcinka, do mojej prezentacji. I tam sobie możecie zobaczyć, co ja myślę o tym samochodzie. Natomiast dlaczego pokazuję Wam drugi raz Peugeota 308 T7? Dlatego, że jest to model po lifcie i przede wszystkim jest to model pięciodrzwiowy. Tam Wam pokazywałem model przed liftem i model trzydrzwiowy. Słuchajcie, wciąż myślę, że jest to jeden z najbardziej wygodnych samochodów, jaki możecie kupić do segmentu 1, czyli ABC, do 15 tysięcy w tych segmentach. Jeżeli chcecie kupić jakiś samochód, to to jest najbardziej możliwy, wygodny samochód, jaki możecie kupić. On jest wygodniejszy od swojej konkurencji, czyli na przykład od Seata Leona, od Aurisa, od Golfa, od Audi A3. Być może stwierdzicie, że to jest Francuz, być może stwierdzicie, że on nie jest tak dobry i w ogóle. Okej, nie będę tu nikogo przekonywał, bo nie mam w tym żadnego, że tak powiem, interesu. Natomiast chciałbym Wam tylko powiedzieć, że jest to samochód zdecydowanie najwygodniejszy. I tak szczerze mówiąc, nawet nagrałem na TikToku, jeśli chodzi o wygodny samochód, że właśnie go polecam jak najbardziej. Tak jak mówię, do segmentu ABC, tam dalej już nie mówimy, bo dalej to są większe samochody, to są kombi, to są im większy, tym bardziej wygodniejszy, ale tak jak mówię, do segmentu C najbardziej wygodny samochód, dalej tak twierdzę, dalej to podtrzymuję. Słuchajcie, tutaj mamy model po liftingu. Taki trochę, my mamy taki trochę, przed wami jest taki trochę bida lifting, dlatego że model po liftingu głównie różni się tym, że ma zmieniony wlot i ma tutaj ten przód troszeczkę inny i też dodano światło do jazdy dziennej, czyli tutaj w tym momencie powinny być światło do jazdy dziennej. My tu mamy taką zaślepkę jakby, ale tak czy inaczej, no zobaczcie, no cały czas podtrzymuję, że jest to jeden z najlepiej zaprojektowanych przodów. Przecież ten przód jest po prostu piękny. Tu nie ma co zmieniać. Jeszcze bardziej mi się ten przód podoba od tego poprzedniego. Bardzo fajny przód. Nic bym tutaj nie zmienił, nie wcisłbym tu swoich motoryzacyjnych kikutów, dlatego że wiem, że zepsułbym tu coś. Po prostu jest to wszystko idealnie tu zrobione. Fajnie musi wyglądać model z tymi światłami do jazdy dziennej. Te światła się uruchamia ogólnie w ten sposób, że one ogólnie się uruchamiają automatycznie. Jeżeli są światła do jazdy dziennej, to mamy tu też napis auto. Możemy zostawić na auto, możemy też zostawić na zero. One i tak się uruchomią, i tak się uruchomią.
I wygląda to pięknie. To jest rzecz numer jeden. Ten charakterystyczny kulfon troszeczkę jednak został. Pięknie to wygląda. Nie no, bajer, bajer. Jeśli chodzi o przód, bajer. To jest rzecz numer jeden, jeśli chodzi o model po liftingu, przede wszystkim ten wlot powietrza, ten przód. On jest troszeczkę inny, jest odświeżony, no i jest to dobrze zrobione, jest to naprawdę fajnie zrobione. Druga rzecz, jeśli chodzi o model po liftingu, i to teraz nie wiem, czy tutaj by się już musieli wypowiedzieć specy od Peugeota, bo słuchajcie, co myślę na temat audio, to już Wam mówiłem w poprzednim odcinku, nie będę się tutaj, że tak powiem, rozdrabniał, ale tutaj mamy wersję pięciodrzwiową i tutaj mamy to samo radio, to jest chyba RD4, jak się nie mylę, jeśli się mylę, to mnie poprawcie. I tutaj mamy to samo radio, z tym, że ono już ma zupełnie inny wyświetlacz, zobaczcie. Znaczy się wyświetlacz, no troszeczkę inaczej to wygląda, nie wiem, czy trzeba zapalić samochód, czy nie. Sprawdźmy to. To ja wiem, że jest fuel level too low, ok. I teraz widzicie, ona ma te radio tak jakby, ten wyświetlacz ogólnie jest zupełnie inny. Najważniejsze rzeczy, kurczę, tu trzeba wszystko pozamykać, pozapalać, żeby się wszystko normalnie nam zapaliło. Słuchajcie, wszystkie najważniejsze rzeczy mamy tutaj tak jakby w tych pierwszych trzech ikonkach, tam one były tak jakby w tych ukrytych opcjach. Bardzo mi się to podoba, ale do czego dążę? Do tego dążę, że radio jest to samo co w tamtym Peugeocie, a gra zupełnie lepiej. I teraz tak, wiadomo, że nie jest to kwestia radia, tylko jest to pewnie kwestia umiejscowienia głośników ale tam w tamtym Peugeocie też były głośniki w tylnych okolicach drzwi, bo tam nie było drzwi, ale też były głośniki. No ja nie wiem, jak to jest zrobione. Tutaj są głośniki, tam są głośniki. Gra to zdecydowanie lepiej. I teraz tak, jak w Peugeocie trzydrzwiowym grało to, powiedzmy, tak jak mówiłem, fatalnie, no dramatycznie to grało. Powiedzmy, że grało w skali od 1 do 10 na 3. No to tu gra to zdecydowanie lepiej, ale to też jest delikatnie lepiej. To powiedzmy tak od 1 do 10 na 4. No to jeden przeskok to jest zdecydowanie lepiej, no, bo to słychać, jest ta różnica. I powiem wam tak, widzieliście, macie tam, co ja przeżywałem z tym samochodem, jak tam przeżywałem car audio, to też macie w jednym odcinku, jak zmieniałem car audio w tym i co osiągłem. To powiedzmy, że tutaj gra tak jak tam po tych wszystkich moich zmianach. Także no fajnie, że to ogólnie nie jest to samo, że coś tu poprawili. No i tyle, nie? Także radio gra zdecydowanie lepiej. W ogóle audio, nie mogę powiedzieć radio, bo radio to jest to samo, co w tamtym. Natomiast audio tutaj w tym Peugeocie pięciodrzwiowym po liftingu gra lepiej niż w Peugeocie trzydrzwiowym przed liftingiem. Drogą zakończenia, żeby nie przedłużać, bo nie ma o czym mówić więcej. Tutaj tak samo jak w tamtym, widzicie, tak jak ja już tam wam wspominałem, że to jest, że tak powiem, Wada tych, bo jakiś taki cienki nikiel jest tutaj położony na tym o-ringu plastikowym i to jest wada tych Peugeotików. Schodzi często ten nikiel. Nie wiem natomiast, dlaczego w tych okolicach to schodzi. Przecież tu nie mamy żadnej półki, nic, mało kto grzebie, nie mamy jakiegoś tam, przycisk jest tutaj. No nie wiem, dlaczego to schodzi. Kolejny Peugeot, w kolejnym Peugeocie to schodzi. Widzicie, tu gdzie ruszamy, gdzie sobie nastawiamy nawiewy i wszystko, tutaj tu się nam nic nie dzieje. Te o-ringi tych nawiewów jak nowe, a tutaj zobaczcie. Jeden jak i drugi. Także, tak jak mówiłem, tak jest, jest to wada tego modelu. Oczywiście jest to wada, oczywiście delikatna, drobna, nie ma o czym mówić, jest to wada wizualna. Wiecie, no to nawet nie można tego nazwać wadą modelu, no bo to by w sumie źle się wyraziłem, no. Taka drobna wada i tyle. Cały czas podtrzymuję, że jest to najbardziej wygodny samochód do segmentu C. Nie kupicie nic bardziej wygodnego. Jeżeli uważacie, że jest coś bardziej wygodnego, chętnie się dowiem, co uważacie za bardziej wygodne niż ten Peugeot. Słuchajcie, ja nie wiem dokładnie, jak to jest zrobione, ale tak, w Peugeocie 308, jak i przed liftingiem, tak i po liftingu, ja mam wrażenie, że tu wszystko pracuje na moją wygodę. Zawieszenie pracuje idealnie, perfekcyjnie. Ten samochód płynie, on jest tak miękki, on jest luksusowy, on jest komfortowy, on jest ekskluzywny w tym wybieraniu tych nierówności. Ja mam wrażenie, że tu nawet jest przemyślany rozmiar opon i ciśnienie w oponach, które też powoduje to, że jeżeli będziemy się trzymali tego ciśnienia, to dalej też będziemy mieli komfortowo, żeby nie było za twardo. Tu nawet fotel pracuje na naszą wygodę. Ten fotel jest tak jak za starych, dawnych lat motoryzacji. On jest miękki, on pracuje, on się delikatnie przechyla. Czujemy, kurczę, no tak jak kiedyś były fotele na sprężynach. Pamiętacie? Starsi widzowie mniej więcej w moim wieku powinni to pamiętać, jak kiedyś fotele potrafiły pracować. Tak samo tutaj fotel pracuje, on pięknie pracuje i wszystko summa summarum daje nam ten efekt tej wygody. Tutaj mamy wersję pięciodrzwiową, dlatego jak sobie usiądziemy, może tak, bo słońce świeci, to jak sobie patrzymy jako kierowca, jak tylko popatrzymy, to od razu widzimy słupek. Czy to na lewo, czy na prawo, od razu widzimy słupek. Tam tego nie było, tam było bardziej przejrzyście. Natomiast drzwi jak się otwierały, to z takim łukiem, że trzeba było mieć po 1,5 albo 2 metry miejsca, gdzieś parkować na jakiś tam, że tak powiem, końcach parkingów, dlatego że można by było przerysować samochód, który stoi obok nas. Naprawdę bardzo duże drzwi były. Jedne z największych, jakie widziałem, mimo że samochód nie jest wcale największy, jakim jeździłem. Natomiast tutaj te drzwi są odpowiednio wszystko i wyprofilowane i tutaj jest ten słupek odpowiednio dobrany. No, typowy segment C, typowy, że tak powiem, Hatchback pięcioosobowy. Jak się tylko odwracamy, to już widzimy koniec tego słupka. To zależy, jaka osoba jedzie. Jeżeli jedzie osoba jeszcze większa ode mnie, a ja mam 177, 8, 7, to będzie miała fotel odsłonięty jeszcze troszeczkę do tyłu, także najprawdopodobniej po rozglądaniu się, czy tam na lewo, czy na prawo, będzie patrzyła na słupki. Na to trzeba wziąć uwagę. Jeżeli to komuś będzie przeszkadzać, proponuję wersję trzydrzwiową. Natomiast wersja pięciodrzwiowa kapitalna, pięknie się tym jeździ, pięknie wygląda ten model po liftingu, bardzo ładnie wygląda ten przód, super zmienili ten wlot. Szkoda, że nie mam jeszcze wersji, bo jak będę miał, ale to już nie będę lamp wam pokazywał, już nie będę osobnego odcinka nagrywał, może coś tam na TikToka wrzucę. Tu w każdym razie są lampy do jazdy dziennej. No i wygląda cały samochód kapitalnie. No kurczę, no ten samochód jest naprawdę mega fajny, mega wygodny, bardzo fajnie zrobiony. Jest to bardzo wygodny samochód, bardzo fajnie zrobiony. Bardzo fajny ocynk. Rewelacyjny ocynk. Tutaj pamiętacie, jak wam pokazywałem tam, tak samo i tutaj. Tu nie ma nigdzie ani grama rdzy. Tu nawet jak jest odprysk, to ten odprysk jest przez 10 najbliższych lat w takim samym stanie, w jakim był podczas tego, gdy miejsce zostało uszkodzone. Zobaczcie, jak wygląda w Peugeocie komora silnika. Tak jak mówię, nagrywam to drogą sprostowania. Takie rectification, tak? Ok. Zobaczcie, jak to tu wszystko wygląda. Tu nie ma nawet grama rdzy. Wszystko wygląda, jakby to normalnie było wypuszczone z fabryki. Nic nie się nie dzieje. Kompletnie nic się nie dzieje. Nawet cybanty. Zobaczcie, nawet cybanty wyglądają, jakby były nowo pozakładane. Nie, nie są nowo pozakładane. Reflektory sygnowane logiem Peugeota. Mamy tutaj taki woreczek z sierścią psa. To jest taki patent na kuny, bo tutaj jak widać już kuna próbowała się dobrać do samochodu. Tak samo zniszczyła wyciszenie maski. Wszystko wygląda rewelacyjnie. No tak jak mówię, no kurczę, no jest to kawał dobrej motoryzacji. Naprawdę kawał dobrej motoryzacji. Jest to bardzo w ogóle niedoceniany samochód. Dlaczego tak jest, nie wiem, a raczej wiem. Wiem, albo jeszcze inaczej powiem. Przypuszczam. Dlatego, że Peugeot lubi zmajstrować coś, że tak powiem, co nam nie będzie służyło, coś elektrycznego. I Peugeoty mają jakieś tam drobne wady, ale wiecie, no kurczę, no to jest drobna wada elektryczna w benzynie, no to nie jest jakiś taki powód, żeby skreślać samochody, no. Pamiętamy silniki diesla, które potrafiło zrobić Audi czy BMW, które niszczyły portfel, niszczyły rodziny, żeby te samochody naprawić, to ludzie się musieli zadłużać. A tutaj nie ma nawet drogich części, także Także no, nie uważam, żeby to nie był dobry samochód, wręcz przeciwnie, uważam, że jest to bardzo dobry samochód. I jeszcze drogą sprostowania pokażę Wam coś takiego. Wziąłem ze sobą mój magiczny przyrząd. Słuchajcie, przelecimy go czujnikiem na szybciutko, żeby nie przedłużać odcinka, bo już wszystko, co mogłem, to już chyba nagrałem o tym samochodzie. Chciałem tylko Wam jeszcze pokazać, żebyście się nie przestraszyli, jak będziecie kupować taki samochód, że on może mieć kilka różnych wartości w mikronach podawanych i mogą troszeczkę wasze czujniki wariować. Nie każdy czujnik też jest na aluminium, bo on jest zrobiony i z aluminium, i ze stali, i z plastiku. I teraz tak, przedni zderzak, tutaj nie zderzak, tylko błotnik, on jest plastikowy. Musicie uważać, jakbyście się chcieli oprzeć, but zawiązać, czy cokolwiek. Czasami sobie stajemy tak i sobie z kimś rozmawiamy, tak? No to jak sobie tak staniecie, to możecie uszkodzić ten błotnik, bo on jest bardzo, ale to bardzo miękki. Ale jest to bardzo tworzywo elastyczne, dobrze pracuje. Rdzy w tych Peugeotach nie uświadczycie. Ja jeszcze nie widziałem takiego Peugeota ogólnie pordzewiałego, a miałem ich naprawdę sporo. Teraz tak, zobaczcie sobie. Ciężko się jedną ręką nagrywa, ale może jakoś to wyjdzie. 100 mikronów drzwi. To też zależy, gdzie 110. To też zależy, do którego miejsca przełożycie. Na dole może być delikatnie grubiej, na górze może być delikatnie cieniej, bo to wiadomo, lakier tam spływa, ale tak czy inaczej powinno Wam takie wartości pokazywać. Tutaj już mamy 190. Tutaj mamy 110. A tutaj znowu klapa nam pokazuje 80. Stówka. Oczywiście samochód nie malowany w ogóle. Tutaj znowu mamy 110. Tutaj znowu mamy 140, 150. Tak jak mówię, dół jest troszeczkę bardziej. I wszędzie znowu stówka i 110. Widzicie? Ja nawet nie wiem. Tutaj pokazało, że jest aluminium. Od razu pokazało. Czujnik wykrył. 30 mikronów. 30 mikronów. Reasumując, maska może mieć do 50 mikronów. Tylna klapa może mieć w granicach 110 mikronów, a cała reszta może mieć nawet do 180 do 190 mikronów i to są całkowicie, całkowicie normalne wartości. Tu już mamy 120. No.
Wynikają one z tego, że on jest zrobiony z kilku różnych tworzyw, z kilku różnych, że tak powiem, materiałów. Tyle, nie? Przemówiliśmy sobie ten, omówiliśmy sobie ten przód. Pokazałem Wam, że troszeczkę różni się audio i zdecydowanie lepiej chodzi. Znaczy się może nie różni się audio tyle, jak różni się wyświetlacz. Jest bardziej, że tak powiem, nowoczesny, no ma tam więcej różnych funkcji, które są widoczne tak jakby na pierwszy rzut oka. I tu mamy jeszcze takie coś jak tempomat. Jeśli chodzi o kwestię tempomatu, włączamy go w ten sposób, a wyłączamy go w ten sposób. Czyli góra włączamy, dół wyłączamy. No i możemy na plus i minus sobie dodawać prędkość. Kolejna sprawa, jak jesteśmy sobie przy Peugeocie, chciałbym zwrócić uwagę na jakość wykonania, bo naprawdę ona jest na całkiem przyzwoitym poziomie. Tutaj mamy plastiki, wiadomo, no to też jest budżetowy samochód, nie oczekujmy nie wiadomo czego. Mamy plastiki twarde, przede wszystkim te plastiki są. Ale do czego dążę? Zobaczcie, jak wygląda kierownica przy przebiegu, bo tu jest chyba przebieg 170 tysięcy, jeśli dobrze pamiętam. Teraz sprawdzimy ten przebieg. 172 tysiące przebiegu. Zobaczcie, jak wygląda kierownica. A teraz sobie możecie wejść na mój odcinek, gdzie pokazywałem Wam A-klasę, na moją prezentację A-klasy i zobaczcie sobie, jak tam wyglądała kierownica. Bardzo ładnie, bardzo ładnie wygląda, fajnie znosi próbę czasu. Ja nie mówię, że jest ładna, ja nie mówię, że jest gruba, że jest dobrze wyprofilowana. Ja mówię, że po prostu tutaj ta guma jako tako, że tak powiem, się sprawdza i się spisuje i nic się tutaj nie rysuje, nic nie schodzi, nic się nie zdziera. Jest to wszystko twarde i widać, że to będzie służyło latami. Tak jak mówię, wygoda i komfort podróżowania tym samochodem jest nieporównywalny z jego konkurencją. Tutaj Peugeot deklasyfikuje wszystkich po kolei. Aurisa, Leona, A3, Golfa. No, w tamtych samochodach nie ma tej ciszy takiej i nie ma takiej wygody. Patrzcie, jakie tu są po 20 cm kolejne, zobaczcie. Przecież to jest niemożliwe, nie? Samochód z 2011 roku z przebiegiem 172 tysięcy. Na oryginalnych, wciąż na oryginalnych wahaczach. To jest po prostu niemożliwe.
Słuchajcie, mimo tego, że Kuna sobie postanowiła pożyczyć oryginalne wyciszenie, mimo tego, że jej przeszkadzało, mimo faktu, że tego oryginalnego wyciszenia nie ma, samochód jest nadzwyczaj komfortowy i wybitnie cichy. Naprawdę on jest tak dobrze wyciszony, że w środku naprawdę czasami musimy się skupiać w ogóle nad tym, czy mamy włączony samochód, czy nie. A już w ogóle jak na przykład jedziemy, tak jak teraz, dojeżdżamy, hamujemy i stoimy na światłach, to w tym momencie bardzo często łapię się na tym, że sprawdzam obroty, po prostu sprawdzam, czy te obroty są, czy silnik jest zapalony. Także tutaj wszystko, co mógł Peugeot zrobić, to zrobił. Naprawdę kawał dobrej roboty, kawał dobrej motoryzacji. Nigdy nie byłem za tym, żeby powielać głupie plotki na temat Francuzów. I do teraz tak samo ich nie powielam. Przy czym trzeba sprostować, że uważam, że Peugeot i Citroen spoko, Renault uważam, że jest to jednak samochód na zupełnie innym poziomie. I jeszcze sprawa odnośnie klimatyzacji. W Peugeotie 308 ona była ogólnie w standardzie i sama klimatyzacja, nawet jeżeli nie mamy klimatronika, to mrozi kapitalnie, schładza cały samochód, nic więcej nie potrzeba, naprawdę. Znowu Peugeot się przyłożył, znowu go trzeba pochwalić i znowu kawał dobrej motoryzacji. Mrozi kapitalnie, nie trzeba w ogóle myśleć nad wersją z klimatronikiem i niepotrzebnie dopłacać. Natomiast jeżeli chcecie z klimatronikiem, nic nie stoi na przeszkodzie. Co myślę na temat klimatyzacji manualnej, a na temat klimatronika już mówiłem chociażby w filmie, w którym pokazywałem Wam Forda C-Maxa. Nie ma wielkich różnic, o ile w ogóle różnice w mrożeniu są. Myślę, że u mnie na kanale, jeżeli ktoś będzie chciał kupić Peugeota 308 T7, ma ewidentnie wszystko powiedziane, wszystko ma pokazane, jak i model przed liftem, tak i model po lifcie. Wszystko omówiliśmy. Tyle. No nie chcę przedłużać, bo nie ma o czym tutaj więcej mówić. Wszystko już omówiłem. To jest, tak jak mówię, takie delikatne sprostowanie. Trzymajcie się, do następnego. Hej.